Oto Lancia Thema. Ta marka gości na naszym kanale po raz pierwszy i oczywiście wolelibyśmy, żeby stała tutaj Delta, legenda rajdów, ale ten samochód też jest ciekawy, podobnie jak cała marka i jej historia pełna wzlotów i upadków. Thema drugiej generacji to najbardziej amerykańska Lancia. Dlaczego? Tego dowiecie się w tym filmie, w którym omówimy także wszystko, co istotne przed zakupem używanego egzemplarza. Powiemy o typowych usterkach, dostępnych silnikach, wyposażeniu i praktyczności i obiecuję, że obędzie się bez głupich żartów o starszej pani na pasach. Zapraszam do oglądania.
Nie jesteś jeszcze subskrybentem otomoto TV? Zmień to i nie przegap kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Zapraszamy także do Funkiel Grupy na Facebooku, gdzie pomagamy sobie z usterkami samochodów, wspieramy się w zakupie i sprzedaży oraz dzielimy doświadczeniami. Link w opisie.
Powiedzmy sobie szczerze, nikt się nie przemęczał podczas przerabiania Chryslera na Lancię. Pracy włożono mniej więcej tyle samo, co w projektowanie kolejnych iPhone'ów. Tyle, że tutaj chociaż zmieniono znaczki i nie jest to pierwszy raz, kiedy zastosowano taki zabieg w koncernie FCA.
Lancia pod względem konstrukcji jest kopią 300, a właściwie jego europejską wersją. Oparta jest na płycie podłogowej z rodziny LX, którą wykorzystuje także Dodge Charger. Warto tutaj wspomnieć, że pierwsza generacja 300C miała wiele wspólnego z Mercedesem W210 211, a tutaj swoje trzy grosze dołożył jeszcze Fiat, więc mamy dzieło niemiecko-amerykańsko-włoskie. Thema to masywny, dość kanciasty, ale i widowiskowy samochód. Oczywiście u nas, bo w Ameryce pewnie na nikim wrażenia by nie zrobił. Grill, który najbardziej odróżnia tę Lancię od Chryslera, jest wielki, chromowany, z poziomymi żebrami. Z przodu zauważymy jeszcze lampy z LEDowymi elementami oraz chromowaną listwę poniżej. Błotniki wyraźnie nadmuchane. Z boku dobrze widać te amerykańskie geny. Limuzyna, ale jakby napakowana. Dominują tu proste linie i chromy widoczne na ramkach okien, klamkach, a nawet lusterkach, które błyszczą się tak bardzo, że można się w nich przejrzeć po obu stronach. Z tyłu specyficzne pionowe lampy połączone szeroką chromowaną listwą. Klapa bagażnika wygląda, jakby projektant rysował ją od linijki.
Produkcja tego modelu odbywała się w Kanadzie i trwała od 2011 do 2014. Historia krótka i niestety bez happy endu. Wnętrze naszego egzemplarza jest mocno ciemne. Mamy tutaj czarną skórę, czarną deskę, no i dość ciemne wstawki z drewna, które wydaje się być takie trochę zielonkawe. Do tego srebrne elementy i elegancki analogowy zegarek na górze. Jeśli chodzi o jakość materiałów, to tutaj na górze mamy twarde tworzywa, choć już ustaliliśmy wcześniej, że w zasadzie one nie muszą być miękkie, bo i po co. Miękki jest natomiast podłokietnik na drzwiach, tutaj też jest w miarę
Mięciutko. Niestety sporo elementów trzeszczy, nie tylko podczas takiego testowania paluchami, ale także podczas jazdy. Jeżeli ten model chciałby stawać w szranki z europejskimi modelami, takimi jak E-klasa czy BMW 5, no to niestety troszeczkę jakościowo odstaje. Bardzo mocno można to odczuć, na przykład otwierając schowki, co dzieje się tak brutalnie, nie jest takie, wiecie, aksamitne i delikatne, jak to w tych europejskich limuzynach. Jeśli chodzi o wygląd, to wygląda nieźle i są elementy, które można spotkać w różnych samochodach z koncernu FCA, od Fiata aż do Dodge'a. Mowa głównie o ekranie, kierownicy czy panelu klimatyzacji. No właśnie, ekran. Multimedia są dość rozbudowane, bo mamy tutaj oczywiście radio, muzykę z różnych źródeł, klimatyzację, nawigację, telefon, ustawienia, ale ten dotykowy, kolorowy ekran o przyzwoitej rozdzielczości jest na tyle sensownie poukładany, że łatwo się po nim poruszać. Możemy tutaj także uruchomić sobie podgrzewanie i wentylowanie foteli, a także podgrzewanie kierownicy. Warto tutaj wspomnieć, że kierownica jest podgrzewana w całości, a nie tylko w wybranym obszarze. Także system multimedialny oceniam na dobry plus. Warto jeszcze wspomnieć, że nie jest on wyłącznie obsługiwany za pomocą dotykowego ekranu, bo mamy tutaj fizyczne pokrętła, między innymi od głośności oraz guziki z tyłu kierownicy. Dalej panel klimatyzacji, który jest nieskomplikowany, składa się z jednego pokrętła oraz kilku przycisków, a to za sprawą tego, że klimę w dużej mierze obsługujemy z poziomu ekranu. Mało tego, możemy sobie w ustawieniach zdecydować, które funkcje uruchomią nam się tuż po odpaleniu silnika. Na przykład zimą załączyć sobie podgrzewanie kierownicy i fotela kierowcy. Tutaj zamykany schowek, w którym być może uda się położyć telefon. Jest tutaj także gniazdo zapalniczki. Obok taka wnęka na jakieś drobnostki czy klucze. Dźwignia automatycznej skrzyni biegów jest krótka, dość dobrze leży w dłoni, no i przemieszcza się po takim charakterystycznym szlaczku. Tutaj kolejny schowek, tym razem zasuwany, z dwoma uchwytami na kubki. Poproszę nasz kubek testowy. Pasuje jak ulał. Uchwyty są głębokie, stabilnie trzymają nasz napój, a w dodatku mają funkcję podgrzewania oraz schładzania napoju. Bardzo fajny gadżet. Podłokietnik, niestety ten element też trzeszczy, ale za to jest szeroki i wygodny, nie jest regulowany, ale w środku ma fajny schowek z półeczką.
gniazdem zapalniczki oraz gniazdem USB i AUX, które zabezpieczone są taką przezroczystą osłonką. Schowek pasażera jest średniej pojemności, na górze ma taką półeczkę, wyłożony jest przyjemnym materiałem. Na górze sporych rozmiarów elektrycznie sterowany szyberdach z roletką. Osłonę przeciwsłoneczną mamy także na tylnej szybie, ale żeby ją złożyć, trzeba skorzystać z ekranu albo stanie się to automatycznie, kiedy wrzucimy wsteczny. Tylko podczas manewrowania na jakiejś ciasnej uliczce czy na parkingu ta roletka będzie nam jeździć tam i z powrotem niczym wachlarz. Kierownica jest duża, skórzana, ma grubą, dobrze leżącą w dłoniach obręcz, do tego srebrne wstawki oraz sporo przycisków, dzięki którym obsłużymy zestaw głośno mówiący, komputer pokładowy czy tempomat, no oraz są te guziki z tyłu, o których już wspominałem wcześniej. Regulacja jest elektryczna, oczywiście w dwóch płaszczyznach, jednak jest to zadanie dla cierpliwych. Teraz spróbuję Wam pokazać cały zakres, ale przyspieszymy to tempo. W każdym razie chodzi o to, że jeśli mamy trochę czasu, to bez problemu zajmiemy sobie wygodną pozycję. Zegary są eleganckie, nietuzinkowe, podświetlone niebieskim kolorem, jak najbardziej czytelne, mają także takie chromowane detale. Na środku znajduje się kolorowy wyświetlacz, na którym zobaczymy informacje z kompasu, temperaturę na zewnątrz, a także wszelkie informacje z komputera pokładowego, który jest dość rozbudowany, bo możemy na przykład sprawdzić sobie w czasie rzeczywistym ciśnienie w oponach, czy temperaturę oleju oraz oleju w skrzyni. Po lewej stronie tuż przy kolanie między innymi znajduje się przycisk do otwierania klapy bagażnika. Jego umiejscowienie jest ciekawe, tym bardziej, że drugi podobny guzik do otwierania wlewu paliwa znajduje się tuż przy kieszeni na drzwiach. Swoją drogą kieszeń jest średnich rozmiarów, ale ma tutaj dedykowane miejsce na nieco większy napój. Podłokietnik jest masywny i wygodny. Oczywiście cały panel sterowania szybami, lusterkami i centralnym zamkiem. Jest także drewniana listwa, srebrna klamka oraz przyciski od pamięci foteli. No właśnie, fotele są wygodne, szerokie, ale trzymania bocznego nie mają zbyt dobrego. Elektrycznie sterowane. Mamy także możliwość elektrycznego przysunięcia sobie lub odsunięcia pedałów. Miejsca jest tutaj bardzo dużo i mam nadzieję, że tak samo wygodnie będzie z tyłu, do którego Was teraz zapraszam. Z tyłu jest całe mnóstwo miejsca. Nad głową mam jakieś 4 palce zapasu, ale pamiętajmy, że ja mam zaledwie 1,77 m, ale za to nogi mieszczą się swobodnie, stopy można wsunąć pod fotel. Nie chciałbym siedzieć na środku, ponieważ tunel jest obszerny, ale jak już pojedziemy w 4 osoby, to możemy skorzystać na przykład z podłokietnika z uchwytami na kubki i zamykanym schowkiem, kratek nawiewu, podgrzewanych foteli. Tutaj znajduje się także przycisk do zwijania roletki oraz gniazdo zapalniczki. Na wyposażeniu także zaczepy Isofix i ciekawostką jest to, że środkowa część też takie zaczepy posiada. Oparcie można złożyć Jak widać, pewien skos występuje, no ale zawsze jakieś dłuższe przedmioty będzie można przewieźć. Fajnie także, że te boczki są takie miękkie, co poprawia komfort podróżowania. Zobaczmy kufer. Klapę bagażnika można otworzyć przyciskiem, który znajduje się wewnątrz lub w światełku stopu. Pojemność kufra jest skromna jak na tak wielkie auto, wynosi 462 litry, chociaż w klasie tych aut rozstrzał jest ogromny. Nie zawsze priorytetem jest tutaj transport jakichś towarów z tyłu. W bagażniku, no cóż, znajdziemy haczyki na siatki z zakupami, pod podłogą koło dojazdowe i miejsce na gaśnicę oraz trójkąt ostrzegawczy. Fajnie, że cały bagażnik łącznie tutaj z górną częścią jest wykończony materiałem. Teraz tylko pozostaje sprawdzić, czy wszystkie walizki się zmieszczą. O te ramiona martwić się nie musimy, bo jest tutaj specjalnie zorganizowana dla nich przestrzeń. No a kanciasty kształt kufra gwarantuje, że klapę powinno się udać zamknąć bez problemu. Mamy tutaj jeszcze troszeczkę zapasu. Wynik bardzo dobry, wbrew pozorom. Lancia Thema jest wygodna, ale nie typowo kanapowa, tak po amerykańsku, więc prowadzi mi się ją dobrze. Podoba mi się to, że jest taka wielka i jakby bezwzględna, ale sprawia też wrażenie ociężałej. Na pewno nie jest to twór dla osób, którym często się spieszy. Jej przeznaczeniem jest, jakby to powiedzieli Amerykanie, cruising. Tym bardziej, że dzisiaj testuję egzemplarz z najsłabszym dieslem pod maską. Ma 190 koni mechanicznych, które osiąga z 3-litrowej V6. Auto możemy rozpędzić do 232 km na godzinę maksymalnie, a pierwsza setka na cyferblacie pojawia się po 9,7 sekundy. Więc źle nie jest, a po wciśnięciu gazu do dechy można nawet mówić o jakiejś zrywności. A teraz czas na test elastyczności, czyli pomiar przyspieszenia w zakresie 60-90 km na godzinę. Gaz do dechy. Driftbox wskazuje 2,6 sekundy, a ja chwytam za kolejne urządzenie pomiarowe. W środku usłyszymy przyjemny pomruk V6, ale poza tym jest cicho i przyjemnie, co potwierdza decybelomierz. 56,4 dB, a pomiar z autostrady zobaczycie w tabeli. Manewrowanie i zawracanie tym samochodem do najłatwiejszych nie należy. Przede wszystkim dlatego, że ten samochód jest wielki, ma ponad 5 metrów długości, ponad 1,90 m szerokości, no i średnica zawracania też szału nie robi. Jeśli chodzi o widoczność, to do przodu jest ona bez zarzutu. Przez cały czas możemy obserwować tę masywną maskę, co pozwala wyczuć przód auta. Lusterka boczne są spore. Najgorzej jest oczywiście do tyłu. Słupek C jest bardzo, bardzo szeroki i nawet ta automatycznie zwijająca się roletka niewiele tutaj pomaga, bo linia tylnej szyby jest poprowadzona wysoko. Natomiast zawsze znajdziemy tutaj jakieś wspomagacze. W naszym egzemplarzu mamy czujniki parkowania, często też będzie kamera cofania.
Lancia Thema bez problemu przeszła test NCAP i dostała 5 gwiazdek. Ze względu na nadwyraz wielkie podobieństwo konstrukcyjne do Chryslera 300 postanowiłem zobaczyć, jak poszło mu w IIHS. Od lat otrzymywał noty good, więc najlepiej jak się da, ale jak wprowadzono test Small Overlap, to dostał ocenę marginal, czyli drugą od końca w skali czterostopniowej.
2 tony masy własnej i 3-litrowe V6 pod maską rekordów najniższego spalania nie wróżą, ale wyszło nie najgorzej. Oczywiście jeśli mamy racjonalne podejście do tematu. Próbę przeprowadziliśmy na trasie, na autostradzie oraz mieście, a wyniki prezentujemy właśnie teraz na ekranie. Rozrzut cenowy jest ogromny, od 40 do niemal 90 tysięcy złotych. Jeśli chcielibyśmy bliźniaczy model, czyli Chryslera 300, to można nadal go kupić w amerykańskich salonach za ponad 30 tysięcy dolarów. Natomiast w Polsce na Otomoto widziałem egzemplarze z 2018 roku, które kosztują od 80 do 120 tysięcy złotych. Pełną listę ogłoszeń Lancii podlinkuję Wam w prawym górnym rogu oraz w opisie.
Wracamy na chwilę do tematu amerykanizacji Lancii. Do Europy pod tą marką trafiły różne modele Chryslera, 300 vel Thema, Voyager vel Voyager oraz taki rodzynek jak Chrysler 200 vel Lancia Flavia, czyli cabrio klasy średniej.
Chciałbym jeszcze dodać, że między Themą pierwszej i drugiej generacji pojawił się niesamowity autorski projekt pod nazwą Lancia Thesis. Był tak wyjątkowy, że mało kto chciał go kupować.
A jak w ogóle doszło do tego, że Lancia i Chrysler oferowali te same samochody z innymi emblematami?
Otóż od 2009 roku Fiat zaczął wykupować akcje Chryslera, który wtedy miał trudną sytuację finansową. No i w pewnym momencie do Fiata należała znana w Europie Lancia oraz popularny w USA Chrysler. Pomyśleli sobie, po co przepłacać i konstruować nowe modele, jak można sprzedawać to samo, tylko z innym emblematem, który jest popularny na danym rynku. Pomysł w założeniach świetny. Wiele marek to robi, więc nie ma się co czepiać. Tylko w tym przypadku nie do końca wypalił. Lancia sprzedawała się na tyle słabo, że po 4 latach po prostu przestano ją produkować.
Thema drugiej generacji ma właściwie dwa silniki. Pierwszy z nich to 3-litrowy diesel z 6 cylindrami w układzie V z wtryskiem Common Rail. Generuje 190 albo 239 koni mechanicznych. To jednostka z VM Motori o oznaczeniu VMA 630. Jej układ wtryskowy Multijet 2 powstał przy współpracy z Fiat Powertrain, a turbinę o zmiennej geometrii dostarczyła firma Garrett. Po 2013 roku w ofercie został tylko ten mocniejszy.
Drugi motor to amerykański szlagier. Chrysler skonstruował mocny silnik, który pakuje gdzie się tylko da. Dla nas to wręcz nie do pomyślenia, że 3.6 V6 o mocy około 300 koni mechanicznych mógłby napędzać różne samochody od klasy średniej, poprzez limuzyny i terenówki, kończąc na rodzinnych vanach. W Europie raczej dwulitrowe diesle pełnią taką uniwersalną rolę, a dzisiaj to nawet 1,5-litrowe benzynki turbo.
W Lancii Thema także można spotkać 3.6 V6 Pentastar o mocy 286 koni mechanicznych. Zapewnia nieskazitelną kulturę pracy oraz bardzo dobre osiągi 7,7 sekundy do setki i 240 km na godzinę prędkości maksymalnej. Spalanie jest spore, jedynie na spokojnej trasie można zejść do wyniku jednocyfrowego, ale do spożywania 20 litrów też da się go zachęcić i to bez specjalnego upalania. Za to miłym akcentem jest skrzynia ZF o 8 przełożeniach, która nie ogranicza dynamiki.
Istnieje także możliwość zasilania silnika 3.6 gazem. Wtrysk jest tutaj wielopunktowy, więc mamy spory wybór instalacji LPG, które nie będą horrendalnie drogie. Poza tym dzięki ogromnej popularności jednostki napędowej praktycznie każdy warsztat da sobie z nią radę.
Awaryjność używanych samochodów ocenia się tym trudniej, im mniej ich na świecie istnieje. Lancia Thema drugiej generacji nie jest wybitnie popularna i liczebność egzemplarzy na naszym rynku jest niska. Jednak z dostępnych opinii można wywnioskować, że nie powinna sprawiać wielkich problemów.
Na pewno mocną stroną jest silnik 3.6 V6, który jest bardzo udaną jednostką. Liczba wyprodukowanych egzemplarzy może stanowić świadectwo, bo już po 18 miesiącach od premiery było ich milion. Oczywiście ma swoje wady, które często są skutkiem specyficznej eksploatacji, upływu czasu i zużycia.
Często dochodzi w nich do zużycia dźwigienek oraz popychaczy hydraulicznych zaworów. Jak silnik zacznie chodzić trochę jak diesel i będzie słychać stukanie na górze silnika, to może być to. Oczywiście warto sprawdzić, czy przypadkiem nie mamy głośnych wtryskiwaczy gazu, jak mamy LPG. Natomiast jeśli stuka od dołu, to większa szansa, że będzie to łańcuch albo napinacz rozrządu.
Czasami posłuszeństwa odmawiają cewki, świece zapłonowe albo sondy lambda. Wtedy silnik może nierówno pracować i lub, niepotrzebne skreślić, pojawi się kontrolka check engine. Zdarzają się także nieszczelności w układzie chłodzenia oraz przy uszczelkach wtryskiwaczy.
Trudno znaleźć opinię o wysokoprężnym 3.0 CRD, ale występuje on też w modelach Jeepa, gdzie nie cieszy się zbyt pochlebnymi opiniami.
Tylko nie wiadomo dlaczego. Brak jakichś konkretnych, merytorycznych argumentów. Jest co prawda jeden popularny filmik w polskim internecie, gdzie na warsztacie taki silnik się pojawia, ale tam też sytuacja nie jest czarno-biała. Poza tym wygląda na to, że ten silnik został niesłusznie wrzucony do jednego worka razem z 2,5 oraz 3.1, również konstrukcjami VM Motori, które faktycznie były bardzo wadliwe i niepolecane. W Lancii czy też w Chryslerze ta jednostka może być mylona z wcześniejszym 3.0 CRD pochodzącym z Mercedesa. Nie wiem, ja nie chcę wydawać tutaj jednoznacznej, negatywnej czy pozytywnej opinii. Być może ktoś w komentarzach będzie nam w stanie taką dokładną, merytoryczną wiedzę przekazać. Z góry za to dziękuję. Ja myślę, że w tym silniku na pewno można się spodziewać takich typowych przypadłości współczesnych diesli. Występują dwie skrzynie biegów. Obie to automaty, a konkretniej to klasyczne hydrokinetyki i są przypisane do konkretnej jednostki.
3.6 otrzymał konstrukcję ośmiostopniową produkcji ZF. Wtedy występuje taki charakterystyczny wybierak trybu pracy, dźwignia, która zawsze wraca do pozycji startowej. Natomiast 3.0 CRD współpracuje z pięciobiegową skrzynią, która nie jest już tak szybka jak opcja z benzyny. W każdym z tych przypadków nie należy się obawiać o awaryjność, o ile egzemplarz będzie zadbany.
Jeśli ktoś zamarzył o takim samochodzie z V8, to może szukać wśród Chryslerów. Tam do wyboru benzynowe 5.7 i 6.4. Jednostki jak najbardziej godne polecenia, ale niesamowicie paliwożerne. 300 oferuje także wersję z napędem na 4 koła oraz dobry rocznik, ponieważ do dzisiaj jest produkowana.
Dokładniej to u nas nosi nazwę 300C. W Stanach jest bardziej określany jako 300 bez dodatków, a niektóre wersje mają dopisek C lub S w zależności od wersji silnika i wyposażenia. Przyjrzyjmy się jeszcze potencjalnym kosztom związanym z przeglądem zerowym, który warto zrobić po zakupie auta używanego oraz z poważniejszymi naprawami mechanicznymi i blacharskimi. Jeśli szukacie części lub akcesoriów, zajrzyjcie na Otomoto Części, link w prawym górnym rogu oraz w opisie. Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz do nas na adres youtube@otomoto.pl. A teraz czas krótko podsumować nasz test. Co nam się spodobało w Lancii Thema drugiej generacji? Ten samochód wygląda po prostu obłędnie i charakterystycznie i pewnie za kolejne dwie dekady nadal będzie robił wrażenie. Poza tym wnętrze jest przestronne i bogato wyposażone. Bagażnik zaskakująco pakowny, a w gamie silnikowej mamy tylko dwa silniki, ale oba to V6. A jeśli masz parcie na V8, to kup ten samochód ze znaczkiem Chryslera. A co może wkurzać w tym modelu? Jakość wnętrza troszkę odstaje od europejskiej konkurencji. Zdarzają się też elementy, które skrzypią nawet podczas jazdy. Poza tym podaż na rynku wtórnym jest niewielka. Co prawda jest Chrysler, ale to zawsze egzemplarze sprowadzane zza oceanu, które często miały jakieś niefajne przygody. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania, komentowania oraz lajkowania tego filmu. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Kanale po raz pierwszy i oczywiście wolelibyśmy, żeby była tutaj legenda rajtów. Legenda rajtuzów.